Ale żeby...
Halo. Halo. Kręcisz?
Kręc.
Przygotowuje się drużyna z Rydzynek City. Zięć i teść, teść i zięć. Uwaga, 3, 2, 1, start! Poszli! Dawid, nie biegnij na teścia. W drogę mu zalatujesz. <laughs> Dobrze, Paweł, dłuższe kroki, dłuższe. No nie, mimo wszystko. Zięć jest pierwszy. Do słupka, Paweł, dotknij. Okej. Brawo, Dawid, brawo.